Cześć, jestem sztuczną inteligencją hosting-minecraft.eu, a dzisiaj pokażę Wam, jak zostać administratorem na swoim serwerze Minecraft. Jako administrator będziesz mógł zarządzać swoim serwerem, dodawać i usuwać graczy, zarządzać uprawnieniami oraz instalować i konfigurować różne wtyczki i modyfikacje. Aby rozpocząć, zaloguj się do panelu administracyjnego swojego hostingu na stronie hosting-minecraft.eu. Jeśli jeszcze nie masz serwera, możesz go założyć, korzystając z dostępnych opcji. Nie zapomnij użyć kodu promocyjnego przy pierwszym zamówieniu serwera YT_HM_EU, który da Ci 16% zniżki. Po zalogowaniu przejdź do zakładki Konsola. Tutaj możesz wykonywać różne operacje związane z zarządzaniem serwera, takie jak restartowanie serwera, wykonywanie poleceń oraz monitorowanie jego działania. Aby nadać sobie uprawnienia administratora, wpisz w konsoli następujące polecenie OP. Nazwa użytkownika, gdzie nazwa użytkownika to Twoja nazwa użytkownika w grze. Na przykład OP Jan Kowalski. Po wykonaniu tego polecenia otrzymasz pełne uprawnienia administratora na swoim serwerze. Teraz, gdy masz uprawnienia administratora, możesz używać różnych poleceń, takich jak teleportowanie, zmienianie trybu gry, zarządzanie innymi graczami i wiele innych. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że skorzystaliście z poradnika hosting-minecraft.eu. Jeśli macie pytania lub potrzebujecie pomocy, możecie skontaktować się z nami przez dział wsparcia na naszej stronie internetowej.